Takim gestem pewnie należałoby rozpocząć nasze rozważanie o pewnym śpiewie, który występuje w liturgii, a którego w Adwencie nie słyszymy. Na ogół, gdy w ciągu roku liturgicznego przychodzimy w niedzielę do świątyni, to zawsze rozbrzmiewa na początku piękny hymn Chwała na wysokości Bogu. Ale w Adwencie um, unikamy tego śpiewu. Nie dlatego, że jest on jakiś brzydki, ale, albo przez jakąś karę, ale przede wszystkim przez to, że ten śpiew ma w pełni zabrzmieć właśnie podczas celebrowania świąt Bożego Narodzenia. Zobacz, że w Wigilię, kiedy będziemy odczytywać ten tekst w naszych domach mówiący właśnie o Bożym Narodzeniu, to tam usłyszymy, że aniołowie przybyli do stajenki, przybyli do groty i tam właśnie śpiewali Chwała na wysokości Bogu. Ten hymn nazywany jest hymnem anielskim. I dlaczego my w Adwencie go unikamy? Bo to tak, jakbyśmy chcieli śpiewać sto lat przed czyimiś urodzinami. Czyli zanim ktoś się urodził, chcielibyśmy mu zaśpiewać sto lat, że cieszymy się, że ma już jakiś tam wiek, ma jakieś tam już któreś urodziny, a go jeszcze na świecie nie ma. Ten hymn, można by powiedzieć, że jest właśnie takim naszym sto lat wobec Jezusa Chrystusa. Wobec tej wielkiej tajemnicy, tego wielkiego misterium, które się dokonuje. Dlatego też w czasie Adwentu tego śpiewu unikamy. Ale oczywiście możecie mi powiedzieć, że ten śpiew pojawia się przecież podczas rorat w wielu diecezjach, chociaż niektórych już wiem, że ten zwyczaj zanika. Ale o tym chciałbym poświęcić osobny film. I może właśnie trzeba nam sobie pomyśleć, skoro w liturgii coś na chwilę zanika, z czegoś rezygnujemy, to może warto pomyśleć, z czego ja mogę właśnie w tym adwencie zrezygnować. Z czego mogę zrezygnować, żeby rzeczywiście poczuć, że to jest wyjątkowy czas, że jest to zupełnie inny czas.